Kościół Świętego Michała przy domu Królowej Szwedzkiej Krystyny, czwartego lipiec dwa tysiące dwudziestego drugiego. Mamy Świętego Michała. W tym kościele był zjazd masonów z całego świata dwudziestego dziewiątego września w dwa tysiące drugim roku. Także opanowali wszystko. Królowa szwedzka Krystyna, praprawnuczka Aldeberta, który składał hołd pruski, aby żeby ona, ona złożyła hołd papieski. Oddała wszystko dla religii katolickiej, co jest mało znane. Była matką chrzestną Janka Sobieskiego. Tutaj malutki Janek, o którym się nie mówi, urodzony w rocznicy, znaczy w tym samym roku bitwy króla Jana trzeciego Sobieskiego. Tutaj mamy małą Teresę Kunegundę i jej braciszków. Była to regentka Bawarii, urodzona na Wawelu, koronowana w łonie matki. Gdzie dzisiaj zaczęły się wakacje dla ukraińskich dzieci na Wawelu do dwudziestego siódmego lipca. Wszystko barbarzyńcy dobrze zaplanowali. Przejęli władzę, przejęli kościół, ale to było wszystko wedle planu. Plan trwał pięćset dwadzieścia siedem lat. Tutaj właśnie jesteśmy, gdzie był papież.